Bóle migrenowe. Jak dużo osób mają bóle migrenowe? Co trzecia, co czwarta osoba. I jak sobie poradzić z tym bólem, który jest tak uporczywy, że nie pozwala normalnie ani żyć, ani się cieszyć tym życiem? Mamy magiczne punkty, które możemy zastosować, naklejając kaszę gryczaną, grykę suchą, niegotowaną na noc. Zobaczcie, punkt wielki przepływ, który porusza energię w całym ciele, znajduje się w tym miejscu. Tuż za haluksem, troszeczkę do góry, ten punkt jest tkliwy, naklejamy po prawej i po lewej stronie i do tego doklejamy punkt, który znajduje się w połowie drugiej kości śródręcza, wielkie hegu. Razem to tworzy kombinację, która obniża poziom adrenaliny i kortyzolu, a tym samym też rozprowadza energię po całym ciele. Jeżeli zrobicie to w ciągu tygodnia na noc, zostawcie komentarz, czy Wam to pomogło i czy Wasze bóle migrenowe są mniejsze. Pamiętaj, te cztery punkty są cudowne na bóle migrenowe. Wiktoria Zwinczewska, lekarka i akupunkturzystka. Zaobserwuj po więcej. Bądź zdrów, bądź zdrowa.